Zenek Martyniuk i jego żona Danuta co roku obchodzą swoją rocznicę ślubu, która przypada na czwartego lutego. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku w Bielsku Podlaskim para złożyła sobie przysięgę małżeńską, a Zenek uczcił ten dzień, dedykując swojej wybrance utwór Sonet dla miłości. Ich ślub, jak wspomina Danuta, był pełen magii, co dodatkowo podkreślała wiosenna aura i romantyczna atmosfera tego dnia. Mimo upływu lat, Zenek i Danuta Martyniuk twierdzą, że ich miłość jest tak silna jak w dniu ślubu. Małżonkowie podkreślają, że nigdy nie rozważali rozwodu, mimo że, jak w każdym małżeństwie, zdarzały się trudności. Żadny z nas nigdy nie pomyślało o rozwodzie. Problemy trzeba rozwiązywać we dwoje, a nie oddzielać wszystko grubą krówką i szukać szczęścia Bóg wie gdzie, mówi Zenek w rozmowie z Super Expressem. Para przyznaje, że choć kiedyś częściej się kłócili, obecnie ich związek jest stabilny i szczęśliwy. Jednak nie wszystko w ich życiu jest idealne. Martyniukowie przyznają, że sporym wyzwaniem dla nich jest postępowanie ich syna Daniela, który od czasu do czasu wywołuje różne kontrowersje. Mimo tych trudności, Zenek i Danuta pozostają dla siebie wsparciem i wspólnie radzą sobie z wszelkimi problemami. W kontekście zbliżającej się trzydziestej szóstej rocznicy ślubu można przypuszczać, że Martyniukowie będą chcieli uczcić ten dzień w szczególny sposób, ciesząc się wspólnie spędzonym czasem i wspominając lata, które razem przeżyli. Pomimo upływu lat i wyzwań, jakie przynosi życie, ich historia jest dowodem na to, że miłość i wzajemne wsparcie mogą przetrwać próbę czasu. W przeddzień rocznicy ślubu Zenka Martyniuka media społecznościowe i portale branżowe często lubią przywoływać różne wspomnienia lub ciekawostki z przeszłości znanych osobistości. Tym razem portal Show News postanowił przyjrzeć się wyglądowi Danuty Martyniuk w dniu jej ślubu z Zenkiem, skupiając się na kreacji ślubnej, która była symbolem tamtych czasów. Wypowiedź ekspertki i projektantki sukni ślubnych, pani Krajewskiej, rzuca światło na to, jak zmieniały się trendy w modzie ślubnej. Jej analiza sukni Danuty pokazuje, że moda na przestrzeni lat ewoluuje, a to, co kiedyś było u szczytu popularności, dzisiaj może wydawać się nieco przestarzałe. Na tamte czasy na pewno suknia była modna i panna młoda zachwyciła w niej swojego męża i gości. Dzisiaj jednak panny młode nie stawiają na takie rozwiązania, jak w latach dziewięćdziesiątych. Nie używa się bowiem dużych, drucianych kół pod sukniami, stwierdziła Krajewska.
Chociaż ocena sukni mogła wydawać się krytyczna, ekspertka dostrzegła także pozytywy, zauważając, że wybór materiału tiulu był trafiony, nawet jeśli jego zastosowanie różni się od obecnych trendów. Tiul nadal jest w modzie i się pojawia, ale zupełnie nie w takich konstrukcjach, jak widać na zdjęciach ze ślubu Martyniuków, dodała Krajewska. Komentarz ten, choć wydaje się być krytyczny, jest również formą refleksji nad tym, jak bardzo branża mody ślubnej się zmienia, a także jak pewne elementy pozostają ponadczasowe. Dla Zenka i Danuty Martyniuków, nawet jeśli suknia była zgodna z modą tamtych lat, najważniejsze było to, że stanowiła część ich wyjątkowego dnia, który zapamiętali jako magiczny i pełen miłości. Czy taka retrospekcja może być miłym prezentem na rocznicę? To zależy od perspektywy. Dla pary, która wspólnie przeżyła wiele lat, przypomnienie o dniu, który był jednym z najważniejszych w ich życiu, może być cennym wspomnieniem, nawet jeśli komentarz jest nieco krytyczny.